Punktu Prezent Marzeń.
Jestem w galerii Nowa Stacja w Pustkowie, w województwie mazowieckim. Chodzę sobie, zwiedzam. Właśnie dzisiaj mamy środę. Dzisiaj mamy środę 11 grudnia 2025 roku 2025. I tak chodzę sobie, zwiedzam galerię. Później pójdę do kina na Niko ratuje Mikołaja, świętego Mikołaja, ten Sanie świętego Mikołaja. Zawsze Niko ratuje Sanie świętego Mikołaja. Później w kinie, do multikina pójdę. No tak, chodzę sobie i spaceruję po galerii. O tak widać. Tak wygląda galeria w Pustkowie. No.